Egzaminator kropka p l. Kurs C plus plus. Pętla for. Pętla for w języku C plus plus jest jednym z podstawowych mechanizmów sterowania przepływem programu, umożliwiającym wykonanie określonego bloku kodu wielokrotnie. Charakteryzuje się ona jasną i zwięzłą składnią, a zbudowana jest z trzech głównych elementów: inicjalizacji, warunku i iteracji. Inicjalizacja. Na tym etapie zwykle deklaruje się i inicjalizuje zmienną sterującą pętlą. Instrukcja ta wykonuje się tylko raz, przed pierwszym przejściem przez pętlę. W tym przykładzie int i równa się zero jest częścią inicjalizacyjną, gdzie zmienna i jest inicjalizowana wartością zero. Oznacza to tyle, że w tym miejscu tworzymy naszą zmienną sterującą o nazwie i oraz przypisujemy jej wartość początkową zero. Warunek. Jest to wyrażenie logiczne, które jest sprawdzane przed każdym przejściem przez pętlę. Jeśli warunek jest spełniony, inaczej prawdziwy, pętla jest kontynuowana. Natomiast jeśli nie, pętla kończy swoje działanie. Tutaj i mniejsze od dziesięciu jest warunkiem, który określa, że pętla będzie kontynuowana, dopóki wartość i jest mniejsza niż dziesięć. Iteracja. Element pętli for, który jest wykonywany po każdym przejściu przez pętlę. Najczęściej jest to instrukcja, która modyfikuje zmienną sterującą, tak aby os-, ostatecznie doprowadzić do zakończenia pętli. W tym przypadku i plus plus jest instrukcją iteracyjną, która zwiększa wartość i o jeden po każdym przejściu przez pętlę. Równie dobrze w tym miejscu może znajdować się i minus minus, i plus równa się pięć, i równa się i razy cztery i tym podobne. Zastosowanie pętli for. Przejdźmy do pierwszego przykładu, w którym wypiszemy liczby od stu do tysiąca. Ręcznie wypisanie tolu cout byłoby nieco nieefektywne i czasochłonne. Jak widzisz, wypisujemy wartość zmiennej i. Początkowa jej wartość to sto, a z każdym obiegiem pętli zwiększa się ona o jeden. Pętla działa, dopóki zmienna i nie przekroczy tysiąca. Warto rozważyć, czy dla Ciebie lepszym rozwiązaniem będzie zapis warunku jak ten w przykładzie i mniejsze od tysiąc jeden, czy i mniejsze równe tysiąc. Działa tak samo, oznacza to samo, natomiast wybór sposobu zależy od indywidualnego podejścia.
W kolejnym przykładzie załóżmy, że chcemy wypisać na ekran dziesięć pierwszych elementów ciągu liczbowego, którego pierwszym elementem będzie pięć, natomiast każdy kolejny element będzie o trzy większy od poprzedniego. Zmienna i w pętli jest naszym licznikiem elementów. Pętla wykona się dokładnie dziesięć razy, wypisując kolejne elementy na ekran. Obliczenia naszego elementu do wypisania można dokonać w przeróżny sposób. Natomiast w naszym przykładzie wykorzystaliśmy wartość początkową, którą zapisaliśmy w zmiennej start, oraz różnicę, którą w każdym obiegu pętli mnożyliśmy przez zmienną i. I tak w pierwszym obiegu pętli wartość i wynosi zero. Różnicę mnożymy razy zero i dodajemy do zmiennej start. Różnicy nie ma, więc wypisana zostaje wartość startowa pięć. Kolejny obieg pętli. Różnicę mnożymy tym razem przez jeden. Dodając obliczoną wartość do zmiennej start otrzymujemy pięć plus jeden razy trzy. Znając priorytety operatorów arytmetycznych, wiemy, że jest to zapis równoważny instrukcji pięć plus w nawiasie jeden razy trzy, z której to otrzymujemy wynik osiem. Zatem nasz wypisany na ekranie ciąg znaków to na chwilę obecną pięć i w następnej linii osiem. Kolejne obiegi pętli to kolejne obliczenia wartości wypisywanego na ekran elementu ciągu znaków. I tak kolejno otrzymujemy jedenaście, czternaście, siedemnaście i tak dalej. Wypisujemy w ten sposób dziesięć pierwszych elementów ciągu. Zagnieżdżanie pętli for. Język C plus plus umożliwia zagnieżdżanie jednej pętli for wewnątrz drugiej. Wymaga dokładności i uwagi, aby uniknąć błędów takich jak nieskończone pętle czy wyczerpanie zasobów systemowych. Jeszcze przed nami tematy związane chociażby ze złożonością obliczeniową, ale warto sobie uzmysłowić, że gdy pojedyncza pętla wykona się sto razy, zawarta w niej pętla wewnętrzna, która załóżmy, że również wykonuje się sto razy, to mówimy tu o sto razy sto, czyli dziesięć tysięcy iteracji. To może nadal niedużo, natomiast pokazuje skalę ewentualnego problemu. Przejdźmy zatem do przykładu. Mamy tu dwie pętle for, jedna wewnątrz drugiej. Wykorzystano tu standardowe nazewnictwo zmiennych. Pierwsza pętla iteruje po i, natomiast druga po j. W momencie uruchomienia pętli zewnętrznej i ma wartość zero. Przechodzimy wówczas do wykonania instrukcji, czyli przejścia wszystkich obiegów pętli wewnętrznej, w której j przyjmuje kolejno wartości zero, jeden oraz dwa. Na ekran trafiają zatem kolejno linie zero przecinek zero, zero przecinek jeden i zero przecinek dwa.
Następnie program przejdzie do kolejnego obiegu pętli zewnętrznej. Całość powtórzy się z jedną tylko różnicą. Tym razem zmienna i ma wartość jeden. Po wykonaniu tych czynności pętla zewnętrzna przejdzie do ostatniego swojego obiegu. Program zakończy swoje działanie z wypisanymi, widocznymi na ekranie wartościami. Zmienne sterujące pętlą. Liczba całkowita to najbardziej podstawowy i powszechnie używany typ zmiennej sterującej. Znak. Char również może być używany do iteracji przez znaki. W widocznym na ekranie przykładzie pętla wypisze na ekran znaki od A do E. Ważne jest zrozumienie, że te znaki są reprezentowane w komputerze jako liczby, zgodnie ze standardem ASCII. Każda litera ma przypisany unikalny kod numeryczny, który umożliwia jej identyfikację i porównanie. Dzięki temu systemowi komputer rozumie, jaka jest kolejność liter w alfabecie i jakie konkretne znaki mają być wyświetlone. Na przykład litera A ma kod ASCII równy dziewięćdziesiąt siedem, a litera E sto jeden. Te kody pozwalają na porównanie liter pod względem kolejności w alfabecie, co jest wykorzystywane w wielu operacjach informatycznych. Liczba zmiennoprzecinkowa. To mniej typowe podejście, ale możliwe do użycia, gdy wymagana jest precyzja zmiennoprzecinkowa. W przykładzie wartość wypisywana na ekran rozpocznie się od zero zero, by w każdym obiegu pętli zwiększać się o zero przecinek dwa, dopóki pozostanie mniejsza niż jeden przecinek zero. Tym samym ostatnia wypisana na ekran wartość będzie wynosiła zero przecinek osiem. Nieskończona pętla for. Nieskończona pętla for nie zawiera warunku zakończenia, bądź w przypadku chociażby błędu zawiera ten warunek nieprawidłowy. Możemy też świadomie skorzystać z takiej konstrukcji, wykorzystując do sterowania programem instrukcji takich jak break czy continue. Break kończy wykonanie pętli, powoduje przejście do linii kodu położonej bezpośrednio za pętlą. Continue przerywa obieg pętli. Nie zostaną wykonane pozostałe linie danego obiegu pętli. Przechodzimy od razu do kolejnego obiegu. Spójrzmy teraz na przykład. Wykorzystaliśmy w nim pętlę nieskończoną, w której prosimy użytkownika o wprowadzenie liczby, wartości zmiennej a. Następnie wykorzystujemy instrukcję warunkową do sprawdzenia, czy a jest różne od zera. Jeżeli a jest różne od zera, wypisujemy jego wartość na ekran. Następnie dzięki instrukcji continue przechodzimy do kolejnego obiegu pętli i zaczynamy cały proces od nowa. W przeciwnym razie, a więc jeśli użytkownik wprowadził zero, kończymy pętlę.
W ten oto sposób dotarliśmy do końca tej lekcji. Zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału na YouTube, tak by nic Cię nie ominęło. Weź również pod uwagę polubienie czy skomentowanie filmu, by miał szansę dotrzeć do jak największego grona osób. Dziękuję serdecznie za uwagę. Tymczasem do usłyszenia.